No. Jak ja chcę strzelać, no ta zaraz zdechnę od granatu. Jak ja chcę i przez coś strzelić, to nie. A nażryjcie się.
On me.
No. Żryjcie się jajec, cholera. Dupki jedne. No i to jest świetnie po prostu. No tak, tak, fajnie. Aż ale zjebałem. No i nie ma gdzie się... No nie, muszę sobie cofać. Co? No przecież ja dopiero co... <laughs> No nie. Nie, żal. Ale mi tu słabo. Oj, ale mi klatki spadły. Ojej ja. Mam nadzieję, że to się jakoś w miarę nagra. A jeśli nie, no to wybaczcie, ale ja... Wygląda dość płynnie. Dlatego też muszę szybko zrobić aż fuck. Formacik. I postawić nowy systemik. Ale muszę najpierw skończyć tą grę. I dopiero zrobię formacik i będziemy jechać dalej. Fuck. Dobra. Fuck! Kurwa! Damn, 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 girl! Mało amunicji, no i co ja ci... Ej, co jest? Ej no, ej! Damn! No fuck! Ej no, ale ja nic nie mogę zrobić. Co jest, kurwa? Dobra, zaraz do was wrócę. Dobra, wróciłem trochę wcześniej, fuck. Trochę wcześniej, ponieważ, no nie wiem, co się stało, no po prostu przestały działać wszystkie klawisze, tak o, no i... Wow! Fuck. Tak, no dobra. Zmienimy sobie na to od razu.
Oh, God!
We need to get out of here, now! In case you forgot, we have nowhere to go. We have to keep moving.
More gunfire.
Gincie. Dobra.
I hear it. The only way through is straight up the middle. Safety's off. Cover me! I'm moving!
Wow, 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 no wy... Idź stąd! Że tak powiem, no idź! Cwaniaczki, już powinniście być martwi dawno. Dobra. Trafiłem ich. I idziemy do przodu.
Okej. Wow, wow, wow. Dobra. Ból, ból, ból. Ej no. A nie, dobra. A, fuck. Już wiem, o co chodzi. Jebie się tekstura wody. I po prostu urzązłem w niej. Dobra, zaraz do was wrócę i wiem, że nie mogły się kłaść.
To get out of here, now!
Dobra, wróciłem i od razu wam mówię, pamiętajcie, w tym miejscu nie kładźcie
In case you forgot, we have nowhere to go. We have to keep moving.
More gunfire.
się, bo już nie wstaniecie, przynajmniej tam.
I hear it. No point in being quiet now.
Ogólnie tam. Dobra.
The only way through is straight up the middle.
Trzech, dwóch zdjętych, trzech.
Safety's off.
Dobra, czyli pamiętajcie, nie kładźcie się tu, bo no, przykro mi, ale nic z tego dobrego nie będzie.
All right, keep it up, Jacob.
O, a ciekawe, czy można. Ale nie dostałem. Szkoda. Wow. Trochę to na widoku. No fajnie, że wstał jeszcze, no. Wow, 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 wow. Holy shit! Damn, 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 damn! Uciekaj, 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 dobra. To już Aaaa! Giń! No ile można w ciebie ładować? O, jeszcze mniej ma. <laughs> Świetnie. O, no i świetnie, no giń! No fuck. Dobra, wolę to. Idziemy do przodu, idziemy do przodu. Dobra, kucamy i nie kładziemy się. Aaaa! No i kurna mać. Mogłem uciekać. Tak. No cóż. Zamienię sobie.
Oh, God!
We need to get out of here, now!
Dobra, nie ma co tam gadać.
In case you forgot, we have nowhere to go. We have to keep moving.
More gunfire.
I hear it. No point in being quiet now.
Czy tu nie ma już nikogo? O, tu jest.
The only way through is straight up the middle. Safety's off.
A, pojawił się.
On me.
No jakim? Ja. Widzicie co? Stamina przeciwników jest po prostu...
Under fire! Need some help over here!
Fuck. Ej, co?
I got it!
A, stamina, no. Wytrzymałość przeciwników jest po prostu jakaś oszałamiająca, nie? Dobra. Jest jeden plus tego, że... Dobra, nie mam, mam się nie kłaść. Ho, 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 nie chcę ginąć, ja nie mogę się położyć.
No tak, dostał tyle i on jeszcze stoi, ucieka jeszcze, biegnie, no. To jest to kolejny brak realizmu w tej grze, no cóż.
Stay on him. Keep it up.
Zaraz mi ktoś powie, no to my też powinniśmy po jednym strzale się kłaść, nie? No ale to przecież tak to wygląda, jak gramy. Ła, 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 ła. Jak gramy na najwyższym, nie? No przesuwajcie się do przodu. O ja, o ja. Nie mam amunicji. Nie mam amunicji! Fuck it. O, coś tam, Bóg jakiś.
Under heavy fire. Get him off me! That's all of them.
No ja!
You hear that?
No na pewno to usłyszę, jo. Dobra, naboje mieli nawet do tego, fajnie. Trochę tam mieli. Dobra, nosek mnie zaswędział. Tak, bo to jest najważniejsze, prawda? Nie, nie. Przepraszam was za te moje pierdoły. Ale no dobra. Lecimy dalej. Czemu on musi... No ta, jeszcze Koreańców. No to teraz z dwóch stron będą nas jechać. Ajeja, świetnie po prostu.
Holy shit! They survived the crash.
Who should we shoot? Shoot them all.
<laughs> No tylko, że to nastręcza problemów, tak? Wow, zamiast skakać, to kucaj.
Taking heavy fire! I got him! He's not moving.
Wy cały czas jesteście pod ciężkim ostrzałem. Dobra. Aaaa! Jest! Udało się! I kucaj.
I'm low on ammo!
Mówię, że tu towar deficytowy. No i rozumiecie, nawet nie dygnął. Wow, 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 wow.
I got him!
Ciekawe, jak się włącza granatnik. Ale nie. Tak też nie.
Under heavy fire! Jacob, help!
No zamknij się, głupia cipo. Taka... Aż! Fuck! Ach. Ta.
No i wczytuj się. O, goddammit. No gin, no! Gdzie uciekasz? No i tak! I może...
Holy shit! They survived the crash.
Who should we shoot? Shoot them all.
O. Ale powinien być punkt kontrolny, no ludzie. No i jeszcze czego. Niech stań, jeszcze niech stanie, nie z masy stanie i zatańczy kankana, kurwa. No. No naprawdę, to już jest trochę przeginanie pały z tym. Fuck. Low ammo, ej, bitch! Fuck, no. Mało. Bardzo, jeszcze miałem jakieś strzały w słuchawkę. No rozumiecie to? No fuck, nie mam naboi. Dobra, muszę się tam przejść. Tam gdzie żółtki leżą. A, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tam co tego żółtka zabiłem. No, tu coś leży. Dobra. Wow, fajne, ale też ma mało naboi. Dobra, pal licho. Ale... A, no kurna mać. O, trochę więcej. O, dużo więcej. No, dobra. W sumie też małą ilość naboi można usprawiedliwiać tym, że oni muszą po prostu mieć lekki... O, fuck. Lekki ten. No, ekwipunek. Żeby po prostu...
Area's clear. Keep moving.
Dobra. Dobra. Mieć lekki ekwipunek, żeby móc się szybko przemieszczać. W sumie to nie jest głupie, tak? No można też tak sobie to tłumaczyć. Tak. No. Fuck. O, podniosłem się, dobra. No, fuck, no gin tam, no. Ile można w niego celować? O. Daj im dupy, to przestaną strzelać. O, to fajnie.
Nie rozpacz się. A ja to co? Myślisz, że co? No, ile? No, chujże w dupę, no. Fuck, no właśnie. Wow, wow.
Cover me!
O, granaty są.
I'm reloading!
Naboje do tego. Ej, no skąd dostaję? O, dobra. Powietrze. Wow.
Cover me! I'm reloading!
No ale mało naboi, dajcie spokój. Jakaś bycz jest? No nie wiem, no bo sadzą i sadzą. A, tam jest.
Shots on my position! Give me some covering fire!
No. Wow, ładnie weszło. No to mi wyszło. Dobra, idziemy dalej. Ej no. Co wy odpierdzielacie? Ej no słyszę przeciwników, wy stoicie jak słupy soli.
Guy in that tower!
Dobra.
Watch out, Jacob!
On me.
Dobra. Sobie, o, przeładujemy. Jak się napotka, to się zbierze
That ought to be the last of the RPG teams.
jeden nabój.
Come on, we're taking the road!
What about patrols?
O, jest i kościół.
We're out of time. There's another chopper coming.
More Koreans?
Nie.
No, it's a scout chopper.
Scout. Zwiadowca. Faktycznie. Wziął se poleciał. Cholera. O, nie ziewaj przy nagrywaniu, Mariuszu. Nieładnie. Nie wypada, prawda?